Co się dzieje, gdy mężczyzna zostawia sparaliżowaną żonę bez prądu, jedzenia i szacunku, by zacząć nowe życie z młodą kochanką? To, co zrobiła ta kobieta bez możliwości wstać z łóżka, odwróciło losy całej ich historii w sposób, którego nie przewidział nikt. Czy wiesz, jak to jest robić komuś śniadanie, kiedy godzinę wcześniej wróciłaś z dyżuru, a jedyną rzeczą, jaką czujesz w nogach, to drżenie? Nie? To poznaj mnie. Mam na imię Nicole, mam 52 lata i przez 27 lat byłam pielęgniarką. Taką, co to jeszcze pamiętała imiona pacjentów i nie traktowała ich jak numery. Potrafiłam robić cewnik z zamkniętymi oczami i jednocześnie rozmawiać z ich żonami o tym, jak to dobrze, że mąż jeszcze żyje. Bo takie cuda jak życie to dla mnie codzienność. Kiedy mój mąż, Eric, poznał mnie, mówił, że nigdy nie spotkał kobiety, która pachnie jednocześnie jak kawa, szpital i dom. I wiesz co? Wtedy mu uwierzyłam. Przez lata to on wypełniał zeznania podatkowe, ja bandażowałam ludzi. On podpisywał kontrakty, ja podpisywałam wypisy. On zarabiał duże pieniądze, ja zbierałam ich ręczniki po chemioterapii. I było dobrze. Nie, prawie dobrze. Bo potem przyszedł dzień, który powinien się nigdy nie wydarzyć. Droga do domu, zmiana z nocnej na dzienną, jeden zjazd z autostrady i jedno wielkie boom. Facet, który pomylił hamulec z gazem. Mój świat przestał działać. Najpierw było czarno, potem jasno, potem znowu czarno. A potem cholernie cicho. Nicole, jesteś w szpitalu. Ktoś to powiedział. Nawet nie wiem kto. Nie czułam nóg. Rąk też tak nie do końca, ale czułam coś innego. Strach. Ten głupi, pierwotny strach, że nie wrócę do ludzi, których kocham. Że nie dotknę nikogo, nie podam ręki, nie... Po prostu nie. Kiedy po kilku dniach Eric w końcu przyszedł, myślałam, że się rozpłaczę, że uklęknie przy łóżku, złapie mnie za rękę, powie kocham cię, jak wtedy, gdy jeszcze miał włosy na karku i nie bawił się w kremy przeciwzmarszczkowe. A wiesz, co zrobił? Wszedł do sali, stanął jak prawnik przed sędzią, spojrzał na ekran z moimi wynikami i zapytał, czy ubezpieczenie obejmuje fizjoterapię domową. Ani słowa o tym, jak się czuję, ani dobrze cię widzieć. Tylko ten zimny, wyćwiczony głos. Pielęgniarka patrzyła na mnie, jakby chciała powiedzieć, czy pani wie, że ten mężczyzna ma w sobie tyle czułości, co sokowirówka? A ja? Ja uśmiechnęłam się. Tak, ja, sparaliżowana kobieta z wenflonem w żyle, próbowałam go pocieszać. Bo głupia kobieta, która przez lata ratowała życie innym, nie umiała uratować samej siebie. Przenieśli mnie do domu. Oczywiście nie do sypialni na górze, za dużo schodów, do salonu.
Eric rozłożył mi coś, co miało udawać łóżko. Kupił rampę, której nawet nie przykręcił do schodów. Zatrudnił opiekunkę? Nie. Po co? Przecież on ma dystans emocjonalny i asertywność, jak sam to określił. Na śniadanie zimna owsianka. Na kolację brak kolacji. Kiedy pytałam, gdzie jest, mówił praca. Ale raz widziałam w jego telefonie powiadomienie z aplikacji do rezerwacji spa. Romantyczna rezerwacja dla dwóch osób. Jeszcze wtedy próbowałam go bronić. Tak, tego samego człowieka, który chował moje leki do szuflady, żeby nie bałaganiły na stole. Myślałam, może on też cierpi. Może nie wie, jak się zachować. Może nie. On doskonale wiedział, co robi. Po prostu już mnie tam nie było. Byłam dla niego jak mebel. Ładna, ale uszkodzona. A meble się wymienia, prawda? Pewnego dnia usłyszałam głos. Żeński, młody, głośniejszy niż powinien. Powiedziałeś, że nie ma jej w domu. Cicho, przecież nie ruszy się z łóżka. To był Eric i ona. Stała może 2 metry ode mnie. Pachniała drogimi perfumami i głupotą. Śmiali się, cmokali, pili czerwone wino. A ja, sparaliżowana Nicole, leżałam na swoim miejscu i patrzyłam, jak moje małżeństwo zamienia się w komedię bez happy endu. Wiesz, co było najgorsze? Nie to, że mnie zdradzał. Nie to, że się śmiał. Najgorsze było to, że robił to otwarcie, bez wstydu, jakby już dawno mnie pogrzebał. Na trzeci dzień przyszedł z laptopem. Musimy załatwić papiery, bank, sprawy techniczne. Jakie papiery? No, przeniesienie niektórych aktywów. Ty i tak nie zarządzasz finansami, a ja... No, ktoś musi się tym zająć. Powiedział to takim tonem, jakby mówił o zakupie papieru toaletowego. Nie podpisałam nic. Ale wiem, że próbował coś kombinować. Bo następnego dnia przyszedł facet z kamerą. Tak, z kamerą. Potrzebujemy nagrania twojej zgody. Powiedz tylko, ja, Nicole Holden, świadomie zgadzam się na przeniesienie konta. Nie powiedziałam nic. Nawet nie mrugnęłam. Facet się spocił i wyszedł. Eric rzucił tylko. Znowu robisz sceny. Typowe. A potem przyszła Sharon. Sąsiadka z naprzeciwka. Emerytka z pazurem. Taka, co to zna każdego listonosza po imieniu i wie, gdzie najtańsze masło. Przyniosła mi zupę i prawdę. Nicole. Widziałam ich. W centrum handlowym. Trzymali się za ręce, całowali. Wyglądał na szczęśliwego. Nawet się śmiał. Mówił coś o nowym początku. Nie miałam siły odpowiedzieć. Nie płakałam, nie krzyczałam. Po prostu zamknęłam oczy. I wtedy po raz pierwszy pomyślałam, to nie ja jestem sparaliżowana. To on, sparaliżowany z braku sumienia.
Następnego dnia obudził mnie dźwięk walizki. Lecę na konferencję. Będziesz miała catering. Jak czegoś potrzebujesz, dzwoń do dostawcy. Nie będę odbierał, mam tryb samolotowy. Gdzie lecisz? Spojrzał na mnie z politowaniem, jakby patrzył na plamę na garniturze. Tam, gdzie ludzie żyją, Nicole. Nie gniją w łóżku. I wyszedł. Po prostu wyszedł. Jakby zamykał drzwi do spiżarni, nie do życia swojej żony. To, co wydarzyło się potem, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Zostań, bo ta historia dopiero się rozkręca. Zniknął, po prostu. Jednego dnia jeszcze mówił coś o konferencji, trybie samolotowym i że wróci może za 2 tygodnie. A potem zgasło światło. Dosłownie i w przenośni. W pierwszą noc po jego wyjeździe zgasła lampa przy moim łóżku. Druga noc nie zadziałała mikrofalówka. Trzeciego dnia przestała działać aplikacja z zamówieniem cateringu, a czwartego? No cóż, czwartego dnia zrozumiałam, że Eric nie tylko mnie zostawił. On mnie odciął, jakby nacisnął wyłącznik i po prostu usunął mnie z życia. Nie było prądu, nie było jedzenia, nie było go i nie było Sharon. Zachorowała. To też jakoś symboliczne, nie? Jedyna osoba, która mnie nie traktowała jak zużytą część zamienną, leżała z gorączką. Leżałam tak przez 2 dni. Prawdziwie sama. To było coś więcej niż bezruch. To była głucha pustka. Człowiek myśli, że samotność to brak ludzi. Nie. Samotność to kiedy słyszysz tykanie zegara i zaczynasz mu odpowiadać, bo to jedyny głos w pomieszczeniu. I wtedy, dokładnie o 15:47 trzeciego dnia, zadzwonił dzwonek do drzwi. Nie miałam pojęcia, kto to mógł być. Moje ciało odmówiło współpracy, ale w głowie odpaliła się cała orkiestra. Może Sharon? Może ktoś z cateringu? Może Eric wrócił. A może jednak sumienie się myliło, bo po chwili zobaczyłam przez szybę w drzwiach agentkę nieruchomości. Agentkę. W progu mojego domu. Dzień dobry. Czy pani Holden? Przepraszam za najście, ale właściciel nieruchomości zgłosił ją jako gotową do sprzedaży. Zamarłam. Oparłam się o oparcie łóżka jak żołnierz w okopie. Co pani powiedziała? Zapytałam. Pański mąż, pan Holden, wystawił dom na sprzedaż. Mamy klientów, którzy chcieliby obejrzeć wnętrze. Nie mogłam odpowiedzieć. Nie miałam siły ani nawet narzędzi. Głos grzęzł mi w gardle, a ręce były zbyt słabe, by zadzwonić do kogokolwiek. Agentka popatrzyła na mnie jak na eksponat muzealny.
Nie wiedziałam, że ktoś tu mieszka. Zamknęła drzwi. Ja zostałam. Sama. Sparaliżowana. We własnym domu, który właśnie wystawiono na sprzedaż bez mojej wiedzy. To był moment przełomu, bo wbrew wszystkiemu, co mogło się wydawać, ja nadal żyłam. Moje ciało było jak zardzewiały silnik, ale w środku, w głowie, coś się zapaliło. I to był ogień, który Eric powinien był zostawić w spokoju. Zadzwoniłam. Do prawnika, do banku, do sądu. Wszystko za pośrednictwem Sharon, która mimo gorączki przyszła jak matka do dziecka. Podała mi telefon do ucha, zanotowała wszystko, co dyktowałam. Po 2 dniach miałam pełnomocnika, który, uwaga, nie był kolegą mojego męża. Wiedziałam, że będzie próbował wyczyścić konta. Miał dostęp do wszystkiego. Ale miałam jedną przewagę. Pamiętałam rzeczy. Numery, fakty, ludzi. I miałam jeszcze coś. Czysty gniew. Czwartego dnia otrzymałam maila. Od niego, a raczej do mnie, przez przypadek. Przesłał wiadomość nie tej osobie, co trzeba. Hej, S, jestem w Miami. Dom już prawie sprzedany, ona nic nie podpisze, ale to nie problem. Wszystko załatwię przez pełnomocnika. Nie martw się, kochanie. Za 2 tygodnie jesteśmy wolni. Nie dość, że zdradzał mnie, zostawił, odciął prąd, próbował sprzedać mój dom, to jeszcze pisał o wolności, jakby bycie żoną sparaliżowanej kobiety było więzieniem. Wybuchnęłam śmiechem. Takim ostrym, niemal dzikim. Wolność? Kochanie, ja dopiero teraz jestem wolna. Wolna od ciebie. I teraz nie mam nic do stracenia. W ciągu kolejnych dni dopięłam wszystko, co mogłam. Przekazałam dokumenty do mediów lokalnych. Tak, zrobiłam to. Nagrałam swoją historię całą, z łóżka, z pokoju dziennego, z zimną kawą w ręku. Nazwałam rzeczy po imieniu. Nazywam się Nicole Holden. Mój mąż zostawił mnie po wypadku, zabrał nasze oszczędności i wystawił nasz dom na sprzedaż. Bez mojej zgody. A teraz siedzi w Miami i bawi się w nowe życie. Ale ja żyję. I nie zamierzam milczeć. Filmik trafił do internetu. Początkowo 200 wyświetleń, potem 1000, potem 10 000. Komentarze? Jeden lepszy od drugiego. To potworne. Jak można tak traktować człowieka? Nicole, jesteś silniejsza niż on kiedykolwiek będzie. Czas na sprawiedliwość. Zadzwoniła do mnie redaktorka z lokalnego kanału informacyjnego. Powiedziała, że chcą zrobić ze mną wywiad. Zgodziłam się. Nie dla siebie. Dla tych wszystkich kobiet i mężczyzn, którzy zostali potraktowani jak meble, które się już nie przydają.
Tymczasem Eric dalej nie wracał. Ale wiedział. O tak, wiedział. Bo nagle dostałam wiadomość od jego kochanki. Nie wiem, co kombinujesz, ale przestań. On nie jest taki, jak go przedstawiasz. Odpisałam tylko jedno. Naprawdę? To poczekaj, aż zobaczysz część druga materiału. A potem wydarzyło się coś, co zmieniło całą dynamikę gry. To nie ja musiałam iść do niego. To on został zmuszony, by spojrzeć mi w oczy. Ale o tym wkrótce. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się zaczyna. Zostań i zobacz, jak bohater stawia wszystkich do pionu. Wiesz, co mnie najbardziej dziwiło? Nie to, że Eric mnie zostawił. Nie to, że wyjechał z kochanką i próbował sprzedać dom. Nie to, że przez kilka dni żyłam jak bohaterka starego thrillera. Bez światła, bez jedzenia, bez nadziei. Najbardziej dziwiło mnie, jak łatwo mu to wszystko przyszło. Jakbyśmy byli postaciami w grze, a on po prostu kliknął usuń. Ale był jeden mały problem. Nie da się usunąć kogoś, kto się jeszcze nie poddał. Dzień, w którym media opublikowały mój wywiad, był jak włączenie głośników na pełny regulator. Ludzie dzwonili, pisali, komentowali. Kobiety, mężczyźni, seniorzy, młodsze pielęgniarki. Każdy miał jakąś historię podobną do mojej. Wszyscy czuli się kiedyś niewidzialni, a teraz ja mówiłam w ich imieniu. Ale najlepsze było to, że Eric nie zniknął. On po prostu przeczekał. Wysłał prawnika, który miał mi grzecznie przekazać, że nagła kampania medialna może wpłynąć na jego reputację zawodową. Rozumiesz? Nie obchodziło go to, co zrobił. Obchodziło go tylko to, jak wyglądał, a ja? Ja zrobiłam to, co powinna zrobić każda osoba, która została zepchnięta do kąta przez ludzi, którzy myślą, że mogą wszystko. Odpowiedziałam mu oficjalnym pismem. Proszę się nie martwić o swoją reputację. Została wystawiona na sprzedaż dokładnie w tym samym momencie, kiedy pańska żona, czyli ja, została wystawiona jak niepotrzebny mebel. Tydzień później wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Ani on, ani Sharon, ani nawet ja. Eric wrócił. Wpadł do domu, jakby był właścicielem sytuacji. W eleganckiej koszuli z lotniska pachniał wodą kolońską i kłamstwem. Uśmiechnął się. Ten jego klasyczny uśmiech, wszystko pod kontrolą. Nicole, powiedział, możemy porozmawiać? Popatrzyłam na niego bez słowa. Po raz pierwszy od miesięcy czułam, że to on jest więźniem, a nie ja.
On nie miał już nad niczym kontroli. To świat i jego własne decyzje zaczęły go gonić. Usiadł. Nagle taki spokojny, jakby wrócił po mleko, a nie po próbie sprzedania mojego życia. Posłuchaj, to wszystko było trudne, emocjonalnie. Popełniłem błędy, ale... Ale? Przerwałam mu. Ale co? Że przypadkowo sprzedałeś dom? Że przez przypadek całowałeś się z tą stylistką na mojej kanapie? To nie było tak. Ty nie rozumiesz. Nie rozumiem? Eric, ja doskonale rozumiem. Ty po prostu nie spodziewałeś się, że ja przeżyję. Myślałeś, że jak nie mogę chodzić, to i nie potrafię walczyć. Zamilkł. To była cisza, która cięła jak brzytwa. Nie było już uśmiechów. Nie było udawania. Było tylko jedno pytanie, które musiałam zadać. Powiedz mi szczerze, czy ty czekałeś, aż umrę? Wtedy po raz pierwszy od lat nie spojrzał mi w oczy. Tydzień później odbyła się rozprawa. Tak, wszystko w ekspresowym tempie. Bo nagle, niespodzianka, Eric zaczął się bać. Nie o mnie. O swoją firmę, reputację, konto na LinkedIn. Na sali sądowej próbował być gładki. Tłumaczył, że sytuacja była skomplikowana, że zawsze chciał najlepiej dla Nicole, że sam opiekował się nią w najtrudniejszych chwilach. I wtedy wystąpiła Sharon. Wasz honorze, widziałam, jak ją zostawił bez jedzenia, bez opieki, jak przyprowadzał kochankę do wspólnego domu, jak udawał, że Nicole nie istnieje. Nie mam zwyczaju mieszać się w cudze sprawy, ale tu chodziło o godność człowieka. Sędzia popatrzył na niego jak na uczniaka przy tablicy. I wtedy padło jedno zdanie, które do dziś brzmi mi w uszach. Panie Holden, pańska żona może nie chodzi, ale to pan stracił kręgosłup. Nie dostał tego, czego chciał. Ba, stracił więcej niż mógł przewidzieć. Utrata reputacji? To nic. Prawdziwym ciosem była strata wpływów. Firmy, klientów, zaufania ludzi, którzy przez lata myśleli, że Eric to ktoś, kogo można słuchać. Okazało się, że nie można, bo nie potrafił zająć się własną żoną, a co dopiero firmą. Wróciłam do domu. Nie, do swojego domu, do siebie. I po raz pierwszy nie leżałam w ciszy, tylko słuchałam, jak świat zaczyna znowu mówić do mnie. Jak Sharon opowiadała o nowym psie, jak sąsiedzi pozdrawiali mnie z podjazdu, jak dzieciaki z sąsiedztwa przynosiły mi własnoręcznie narysowane kartki z napisem „Jesteś silna”.
Czy wróciłam do pełni zdrowia? Nie. Ale odzyskałam coś ważniejszego. Głos. To dopiero początek rozliczeń. W ostatniej części zobaczysz, co oznacza prawdziwe odkupienie albo całkowity upadek. Nie odchodź. Koniec tej historii zostaje z tobą na długo. 2 miesiące później. Pogoda była dziwnie spokojna. Takie mdłe słońce, jakby i nie chciało się świecić za bardzo. Siedziałam przy oknie, w tej samej pozycji co zawsze, ale już nie ta sama. Bo choć moje ciało wciąż odmawiało posłuszeństwa, wszystko inne wróciło na swoje miejsce. Sprawiedliwość? Nie. Nie dostałam wszystkiego, co chciałam, ale dostałam to, czego potrzebowałam. Spokój. Eric od czasu procesu próbował jeszcze raz czy dwa coś rozgrywać. Mailował. Pisał, że nie tak to miało wyglądać, że chce odbudować zaufanie. Klasyka. Ale najciekawsze przyszło dopiero teraz. Pojawił się pod domem, bez zapowiedzi, bez wstydu. Znowu ten sam zapach drogich perfum i stara dobra mina. Wszystko będzie dobrze, bo wróciłem. Jakby wystarczyło, że się pokaże, a ja upadnę mu do stóp z wdzięczności, że łaskawie zniżył się do rozmowy z kimś, kogo kiedyś traktował jak walizkę bez kółek. Niepotrzebną, ale szkoda wyrzucić. Zadzwonił. Odebrałam. Nicole, możemy porozmawiać? Możemy. Tylko wiesz, nie jestem pewna, czy jesteś w stanie prowadzić rozmowę z kimś, kto nie ma już cierpliwości do twojego teatru. Westchnął. Wiem, że zawaliłem, ale zrobiłaś z tego widowisko. A ty zrobiłeś ze mnie mebel, więc chyba jesteśmy kwita. Spojrzałam przez okno. Stał tam, w białej koszuli z wypolerowanym zegarkiem, który wyglądał na droższy niż wszystkie moje leki razem wzięte. Chciał wejść. Sharon już szła z kuchni. Widziała go. Wpuścić? Nie. Zrobić zdjęcie? Jeszcze nie. Najpierw wysłuchajmy. Otworzyłam okno. Eric, mów z chodnika. Popatrzył zaskoczony, ale zrobił, co kazałam. Chcę przeprosić. Serio. Byłem pod presją. Tamto wszystko. To nie było planowane. Nie było? To powiedz mi, kto zapisał dom na sprzedaż, zanim jeszcze wyschło moje wypisane z intensywnej terapii. Milczał. Eric, zrobiłeś coś gorszego niż zdrada. Zrobiłeś ze mnie cień człowieka. I jeszcze próbowałeś wmówić światu, że ja dramatyzuję. Zasługuję na drugą szansę. Parsknęłam. Jasne. A Titanic zasługuje na powtórkę rejsu. Powiem wprost, nie zależało mi już na zemście. Już nie. Bo zemsta to zbyt małe słowo na to, co się dzieje, gdy ktoś traci wszystko i wreszcie odzyskuje siebie. Zamknęłam okno. Sharon przyniosła herbatę. Z imbirem, jak lubię. Eric jeszcze stał pod domem, a potem, po chwili stania jak uczeń na dywaniku, odszedł. W ciszy.
Tym razem to ja zostawiłam jego. Niedługo potem zadzwonił do mnie młody chłopak z fundacji, która pomaga osobom z niepełnosprawnościami w walce o prawa własności i godność. Powiedział, że moja historia poruszyła tysiące, że mogłabym pomagać innym, nie jako ofiara, ale jako głos, który się nie zgodził z milczeniem. Zgodziłam się. I tak zostałam częścią czegoś większego. Świata, w którym kobieta po 50 z paraliżem i bagażem zdrady może przywracać innym oddech. Dostawałam listy, ręcznie pisane, z błędami, z łzami, z historiami jak moje. Nicole, dzięki tobie przestałam bać się zadzwonić po pomoc. Nicole, jestem mężczyzną. Zostawiła mnie żona po operacji, ale po twojej opowieści wziąłem się w garść. Nicole, jesteś moim bohaterem, nie superbohaterem, bohaterem z krwi i kości, takim prawdziwym. Eric? Słyszałam, że stracił głównych klientów, że jego kochanka zniknęła po medialnej burzy, że jego wizerunek budowany latami posypał się jak domek z kart, kiedy prawda wyszła na światło dzienne. Ale nie cieszyłam się z tego. Nie potrzebowałam już, żeby mu się stało. Wystarczyło, że ja przestałam się bać. Wieczorami słucham muzyki, jazz, trochę Billa Withersa, trochę Ellie Fitzgerald, a czasem ciszy, bo to nie ta sama cisza, co wtedy, kiedy mnie zostawił. Teraz to cisza, którą wybrałam. Dom jest mój, nie tylko na papierze. Mój, bo wypełniłam go na nowo. Sobą, przyjaźnią, nowym początkiem. I teraz, kiedy ktoś pyta: Nicole, jak ty to wszystko przetrwałaś? Odpowiadam: nie przetrwałam, ja to przeżyłam. I to jest różnica. Każda historia ma swój koniec, ale nie każda kończy się tak, jak chciałby jej wróg. Moja skończyła się wtedy, gdy odzyskałam głos i zamknęłam drzwi. Na zawsze.